Chcecie się dowiedzieć, jak luksusowo i komfortowo spędzić czas w stylu Hampton?
Zapraszamy Was do tego kącika wypoczynkowego. Jeśli mówimy o stylu Hampton, to nie może zabraknąć wypoczynku i luksusu. Ta sofa jest naprawdę super miękka i jeszcze do tego widzę rozkładana. I mogę sobie teraz usiąść i podziwiać piękny obraz.
To nie jest obraz, tylko to jest 85-calowy telewizor Samsunga, to jest The Frame. The Frame, bo można sobie wymieniać wedle własnego uznania ramkę telewizora i on nie jest taki nudny. Możesz zmieniać sobie tło, możesz włączyć sobie jakąś muzykę, możesz dopasować wszystko wedle uznania. Zobacz, nawet Ci ustawiłem kominek.
Ale po co mi kominek w telewizorze, skoro mam tutaj prawdziwy?
No właśnie, i ten cały kominek jest zrobiony z żeliwa i obłożony komin jest cegłą szamotową, dzięki czemu
Trzyma ciepło i oddaje je tutaj na całą powierzchnię.
przestrzeń.
A do tego na zewnątrz mamy cegłę starą, licówkę, czyli cegła pokrojona na mniejsze kawałki i tak wystylizowaną, żeby pasowała do całego wnętrza. No dla mnie idealne rozwiązanie na długie jesienne wieczory.
Jak Ci się podoba to wnętrze?
Uważam, że jest bardzo spójne, a zachowane w stylu Hampton daje poczucie relaksu, spokoju, stonowane kolory, ale też, to co ważne, zwróć uwagę, że kominek jest centralnie, tak, symetrycznie między dwoma oknami, centralnie na tej ścianie, jak również ten telewizor między dwoma kinkietami, idealnie pod nim szafeczka.
Symetrycznie.
No po prostu wszystko jest takie dokładnie.
Harmonijne.
No i sprawia wrażenie, że tutaj odpoczywa się bardzo przyjemnie.
Podoba mi się taki styl. Idziemy zobaczyć jadalnię.
A przy tym stole może spotkać się cała rodzina i spożyć razem posiłek.
Mało, że posiłek, to można tutaj jeszcze dobrze poświętować, bo stół rozkłada się do 14 osób. Został wykonany przez lokalnego stolarza.
A to ważne, ponieważ w tym domu zarówno kuchnia, jak i ten stół, meble, drzwi zostały zlecone firmie Max Kuchnie, która to wykonała to wszystko kompleksowo. A to bardzo ważne, bo mamy spójność materiałów, takie samo wykończenie. Tutaj wszystko ze sobą gra idealnie.
A bardzo ważne jest też to, że rozlicza się wtedy tylko jedną osobę.
To prawda.
Było nam bardzo przyjemnie spędzić tu tych kilka chwil i mam nadzieję, że Wam również miło się to oglądało.
Zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków z tej serii.
Do zobaczenia.